Szanowni Państwo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozpocznę od pokazania tego strumyka, tak delikatnie tu boczkiem będzie. Tu jest taka polanka, jest w tej chwili godzina taka popołudniowa. Troszeczkę jasności jeszcze jest, ale słońce jest na zachodzie. Słońce jest na zachodzie i normalnie tego. Chcę Wam pokazać daglezję. Ona jest tutaj za mną, pokazuję palcem.
To jest młoda tutaj daglezja, a
To jest młodziutka jakaś wyrosła i tu wyrasta takich więcej małych. Bo to te szyszeczki tutaj opadają i wzrasta nam daglezja. Państwo, tutaj tej daglezji jest bardzo dużo, bardzo w dobrym utrzymaniu. One tutaj sprawiają wrażenie takie wesołe, bo to igiełki takie w takich miotełkach są. Naprawdę to jest coś pięknego w każdym calu. Bardzo takie są delikatne te gałązki, nawet grube drzewo, a gałązki ma rozłożyście, drobne i szyszówki są tam, widzę jeszcze od zeszłego roku. Bardzo piękne. Tu jeszcze wspomnę o modrzewiach. One są o wiele tutaj rzadsze, ale te sprawiają dużą tu radość, bo nawet widzę szyszki malutkie od zeszłego roku, ale one jak modrzew to nie ma igiełek, rzuca na zimę. I widzę świerka w oddali. Na tym świerku też są szyszki, ale już młode widzę, bardzo ładne i bardzo wysoki ten świerk.
nawet ładnie tutaj ptaszki śpiewają teraz.
No, nawet ładnie śpiewają. I tu jest taka mieszanka brzozy, sosny, świerku, daglezji.
I daglezja, ona przyszła normalnie do tego, daglezja przyszła z Ameryki Północnej, bardzo daleko, ale jednak u nas tutaj się zaklimatyzowała i bardzo jej sprzyja to rośnięcie, bo widać, że są bardzo zdrowe. Oczywiście tutaj jestem na tym stanowisku, gdzie ta młoda właśnie.
Ta młoda była, tak?
Tu są te igliwka naprawdę sympatyczne, naprawdę może i zdrowotne. Troszeczkę jest zdrowotna, bo normalnie nie chcę przesadzać, ale to jest bardzo normalnie delikatne, takie normalnie damskie, <laughs> można powiedzieć. Dla wszystkich pań to tak pokazuję, bo to piękność. I o, i tu jest ta daglezja z tej strony i inne drzewo tutaj. I bardzo ładnie tu się utrzymuje, bo widzę, że zieloniutka normalnie przygotowuje się pewnie do wyrzucania tych swoich starych szyszek, ale młodziutkie już widzę narastają, już są. I tu chcę Państwu pokazać, szanowni Państwo, podejdziemy do następnego stanowiska.
Na las, tak?
Tak, kiedyś mówiono na las, bo tego drzewa było tak dużo i takiego grubego, że dzisiaj to normalnie jest prześwit wszędzie. To już jest, takie ubytki są w tych lasach, chociaż młode rosną, ale to już nie jest to. Tego boru nie ma prawdziwego, ale tu jest bór. Proszę tutaj zaś pokazać, jak gęsto tutaj jest. Jest za mną dąb szypułkowy, ale są dęby jeszcze bezszypułkowe i one są bardzo okazałe. Ten akurat jest prościejszy. Pokażemy za chwilę normalnie dąb bezszypułkowy, ale rozłożysty. Bardzo okazały dąb, bardzo rozłożysty, bardzo gruby, bardzo wysoki. Oto są cechy tego dębu. Dąb bezszypułkowy. Widzimy teraz go w całości.
Prawie, panie Andrzeju, w całości, bo tak kamera tak nie za bardzo widać, ale tak po lewej stronie, jak tak widać na wyświetlaczu, to jest ok.
Tak jest.
To widać go.
Dobrze. Jeżeli go już tutaj zobaczymy, to już jest dobrze.
Teraz, panie Andrzeju, jeszcze taki dąb tutaj z daleka widać, nie?
Tak, jest on. Jest po lewej stronie na ekranie.
To zaraz go tam chwycimy, ale to
To jest bezszypułkowy.
bezszypułkowy, tak?
Tak.
I to praktycznie jest coś o nim? Coś o nim można?
Na jesień mamy żołędzie, które dziki lubią. O, przepadają się. Może częściowo jakieś sarny sobie przegryzą na jakieś śniadanko. I my zbieramy czasem na jakieś zbiórki, darowizny. Tam właśnie widzimy tego dęba bezszypułkowego.
Tego jak tam pan Andrzej pokazuje, tak?
Tak. To jest dąb tutaj z prawej strony widzę.
I to jest właśnie ten dąbek, tak?
Bardzo szlachetny. Zrobioną. Oczywiście we filmikach. I teraz normalnie chłodno się zrobi.
Teraz, proszę Państwa, dzisiejszy dzień to był pod tytułem Daglezja i mamy teraz już podstawę, żeby zakończyć ten odcineczek, a zapraszamy na następny pod tytułem.